Po swoim zmartwychwstaniu Jezus przez 40 dni jeszcze ukazywał się swoim apostołom. Zostawiał im najważniejsze przesłania, dał im moc odpuszczania grzechów i posłał ich, aby głosili dobrą Ewangelię, dobrą nowinę na cały świat. Wniebowstąpienie mówi nam o celu naszej życiowej drogi. Nasze życie nie kończy się śmiercią, nasze życie nie kończy się grobem. Nasze życie będzie trwało wiecznie w niebie. Tam jest cel, do którego wszyscy zdążamy. Jezus nie zostawił swoich uczniów ani Kościoła samych. Pozostawił im matkę. To ona trwała na modlitwie i jednoczyła pierwszą wspólnotę chrześcijan. To ona dzisiaj trwa na modlitwie i wspiera wspólnotę Kościoła, która pielgrzymuje ku niebu i niesie dobrą Ewangelię całej ludzkości. Nasza modlitwa ma głęboki sens. Jeśli modli się tylko jedna osoba, to może jest niewiele, ale jeśli jest nas wielu, jeśli wszyscy trzymamy w ręku różaniec, to jest ogromna moc, która może zmienić oblicze świata. Podczas Światowych Dni Młodzieży w Krakowie papież Franciszek, żegnając się z młodymi całego świata, powiedział: zabieram was ze sobą w sercu i w modlitwie i proszę, pamiętajcie w modlitwie także o mnie. Zmów dzisiejszą dziesiątkę różańca właśnie w intencji papieża Franciszka i tych wszystkich spraw, które on poleca Bogu na modlitwie.